Drodzy bracia i siostry, bardzo miło mi was widzieć dzisiaj. Bogu jesteśmy wdzięczni, że daje nam ten dobry czas tutaj. Bogu jesteśmy wdzięczni, że daje nam ten czas nie tylko jako jednemu pokoleniu, ale widzę tutaj co najmniej trzy, a nawet cztery. A jeśli więcej, to przepraszam. I to jest wspaniałe, że pokoleniowo ludzie mogą słuchać Słowa Bożego, a poprzez działanie Boże w swoim życiu, poprzez dostęp, jaki mamy dzięki Panu Jezusowi do Boga, ich życie może całkowicie się zmieniać. I my właśnie dzisiaj o tym dostępie chcielibyśmy powiedzieć. Słowo Boże w liście do Efezjan, trzecim rozdziale i jedenastym, jedenastym i dwunastym wersecie mówi nam w następujący sposób. Według odwiecznego postanowienia, które wykonał w Chrystusie Jezusie Panu naszym, w którym mamy swobodę i dostęp do Boga z ufnością przez wiarę w Niego. Bóg Ojciec według odwiecznego postanowienia, jakie powziął, posłał swego Syna Jezusa Chrystusa na ten świat. Słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas. Pan Jezus Chrystus, będąc odwiecznym Synem Bożym, odwiecznym Bogiem, stał się człowiekiem dla naszego zbawienia. I tu jest, drodzy, napisane, w którym mamy swobodę i dostęp do Boga z ufnością przez wiarę. Mamy dostęp i swobodę. Żyjąc w czasach, a szczególnie teraz, ten czas, który od pewnego czasu jest w naszym życiu obecny, możemy powiedzieć, że brak dostępu do jakichś usług, do jakichś produktów, czy nawet do lekarza, czy też inne takie trudno dostępne możliwości często nam doskwierają. Można powiedzieć, że jest duża nierówność i niesprawiedliwość społeczna, bo przecież ci z nas, nasi bracia, nasze siostry, mniej majętni, nie mają takich możliwości, jak przykładowo ludzie, którzy te majętności posiadają, aby szybciej dostać się do lekarza, czy szybciej uzyskać jakiś zabieg. I można powiedzieć, jest to duża niesprawiedliwość. Można powiedzieć, świat generalnie jest niesprawiedliwy. Świat upadły w grzechu. Świat, który kieruje się nie tak naprawdę dobrem człowieka, bo dobrem człowieka kieruje się sam Bóg.
Ale świat, w którym często widać wyzysk i niesprawiedliwość. Jak w tym wszystkim, drodzy, się odnaleźć? Czy my jako dzieci Boże, czy my jako ludzie wierzący, czy my jako ludzie, którzy postanowili pójść za Panem Jezusem, oddać Mu swoje życie, a którzy otrzymali przez wiarę Ducha Świętego i życie wieczne, czy my względem ludzi na tym świecie, nawet możnych tego świata, mamy jakiś dostęp, którego oni nie mają? Ano oczywiście. Przeczytaliśmy tutaj, że mamy dostęp do Boga przez wiarę, przez naszego jedynego pośrednika, którym jest Pan Jezus Chrystus. I dostęp do Boga mamy zawsze. Być może kiedyś myśleliśmy, że żeby mieć dostęp do Boga, no to musimy skorzystać z usług jakiegoś człowieka, jakiegoś kapłana. Tak się go nazywało. Być może musimy skorzystać z usług jakiejś organizacji religijnej. Niestety tak dzisiaj też co niektóre mm, tak zwane organizacje religijne mówią, że to trzeba być członkiem ich kościoła, żeby skorzystać z tej możliwości, aby mieć społeczność z Bogiem Ojcem. Ale Słowo Boże bardzo wyraźnie nam, drodzy, mówi, że mamy społeczność z Bogiem i możemy mieć dostęp do Boga Ojca przez Pana Jezusa Chrystusa. I tak się zastanawiam, czy my zawsze, drodzy, z tego korzystamy. Czy kiedy przychodzi chwila trwogi, czy kiedy przychodzi ta niesprawiedliwość, o której wcześniej mówiliśmy, to czy to nie sprawia takiego przygaszenia w nas? To czy, czy to nie sprawia takiego poczucia, że nie ma już żadnej nadziei w tym świecie, ale nadzieja jest wielka. Chcę tylko powiedzieć, że to, co aktualnie się dzieje, możemy powiedzieć bardzo poważnie, powinno nam uświadomić, że w życiu naszym i, i w tych czasach, w których aktualnie żyjemy, nie ma nic na pewno, tak po ludzku mówiąc. Ale na pewno zawsze mamy dostęp do Boga przez Jezusa Chrystusa. I chcielibyśmy dzisiaj przeczytać tę modlitwę Pana Jezusa z siedemnastego rozdziału Ewangelii według Jana, którą <clears throat> On tutaj wypowiedział, będąc jeszcze w swojej służbie na tej ziemi. To jest wyjątkowe miejsce, dlatego że nam często Pan Jezus kojarzy się z naszym jedynym pośrednikiem, z arcykapłanem, ale dopiero po swoim zmartwychwstaniu, po odejściu, po tym jak zasiadł po prawicy Boga Ojca.
Ale tutaj jeszcze za swojego życia, przed swoją śmiercią za nasze grzechy, przed swoim zmartwychwstaniem, Pan Jezus wyraził odwieczną wolę względem uczniów i względem swojej osoby, jaką On służbę pełnił i pełni wciąż. Bo pamiętajmy, że to, że, Pan, że to, że jest napisane w Słowie Bożym, że Pan Jezus siedzi po prawicy, to nie oznacza, że On nic nie robi. Nam tak może się wydawać, ale Pan Jezus jako nasz arcykapłan cały czas wciąż wstawia się za nami i broni nas, bo po drugiej stronie jest diabeł, który jest oskarżycielem, a Jezus jest naszym usprawiedliwieniem. I tak będziemy chcieli przeczytać tę, ten siedemnasty rozdział od pierwszego do dwudziestego szóstego wersetu i skupić się na głównych myślach, które z tego fragmentu wybrałem. To powiedział Jezus, a podniósłszy oczy swoje ku niebu, rzekł: Ojcze, nadeszła godzina, uwielbij Syna swego, aby Syn uwielbił Ciebie. Jak Mu dałeś władzę nad wszelkim ciałem, aby dał żywot wieczny tym wszystkim, którym Mu dałeś, a to jest żywot wieczny, aby poznali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga i Jezusa Chrystusa, którego posłałeś. Ja Cię uwielbiłem na ziemi, dokonałem dzieła, które mi zleciłeś, abym je wykonał. A teraz Ty mnie uwielbi, Ojcze, u siebie samego tą chwałą, którą miałem u Ciebie, zanim świat powstał. Objawiłem imię Twoje ludziom, których mi dałeś ze świata, Twoimi byli i mnie ich dałeś, i strzegli słowa Twojego. Teraz poznali, że wszystko, co mi dałeś, od Ciebie pochodzi. Albowiem dałem im słowa, które mi dałeś, i oni je przyjęli i prawdziwie poznali, że od Ciebie wyszedłem, i uwierzyli, że mnie posłałeś. Ja za nimi proszę, nie za światem proszę, lecz za tymi, których mi dałeś, ponieważ oni są Twoi. I wszystko moje jest Twoje, a Twoje jest moje, i uwielbiony jestem w nich. I już nie jestem na świecie, lecz oni są na świecie, a ja do Ciebie idę. Ojcze Święty, zachowaj w imieniu Twoim tych, których mi dałeś, aby byli jedno jak my. Dopóki byłem z nimi na świecie, zachowywałem w imieniu Twoim tych, których mi dałeś, i strzegłem, i żaden z nich nie zginął, oprócz syna zatracenia, by się wypełniło Pismo.
Ale teraz do Ciebie idę i mówię to na świecie, aby mieli w sobie moją radość w pełni. Ja dałem im słowo Twoje, a świat ich znienawidził, ponieważ nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Nie proszę, abyś ich wziął ze świata, lecz abyś ich zachował od złego. Nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Poświęć ich w prawdzie Twojej, słowo Twoje jest prawdą. Jak mnie posłałeś na świat, tak i ja posłałem ich na świat. I za nich poświęcam siebie samego, aby i oni byli poświęceni w prawdzie. A nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy przez ich słowo uwierzą we mnie. Aby wszyscy byli jedno, jak i Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni w nas jedno byli. Aby świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś. A ja dałem im chwałę, którą mi dałeś, aby byli jedno, jak i my jedno jesteśmy. Ja w nich, a Ty we mnie, aby byli doskonali w jedności, żeby świat poznał, że Ty mnie posłałeś i że ich umiłowałeś, jak i mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby ci, których mi dałeś, byli ze mną, gdzie ja jestem, aby oglądali chwałę moją, którą mi dałeś, gdyż umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, i świat Cię nie poznał, lecz ja Cię poznałem i ci poznali, że Ty mnie posłałeś. I objawiłem im imię Twoje i objawię, aby miłość, którą mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Być może dłuższy fragment, być może ciężko jest się skoncentrować na tych dwudziestu sześciu wersetach, zachowując, a, zachowując cały czas koncentrację. Niemniej warto tutaj bardzo wyraźnie, drodzy, wskazać, że treść tej modlitwy jest całkowicie wyjątkowa. Być może bardziej koncentrujemy się na modlitwie pańskiej, tak zwanej modlitwie pańskiej, gdzie Pan Jezus podczas kazania na górze nauczył swoich uczniów się tę, tą modlitwą modlić. Ale tutaj mamy zaznaczony bardzo wyraźnie odwieczny charakter służby Pana Jezusa, który jest naszym arcykapłanem.
Jeszcze tutaj za swojego życia, podczas swojej służby, Panu Jezusowi zależało, aby w sposób publiczny zwrócić się do Boga i wstawiać się za swoimi wiernymi, za wierzącymi, za tymi, których życie zostało odmienione przez łaskę Bożą. Pan Jezus podniósł swoje oczy ku górze i to jest ważne, abyśmy taką postawę zawsze przyjmowali wtedy, kiedy przychodzą jakieś problemy do naszego życia. Gdzie podnosimy swoje oczy? Zazwyczaj, kiedy jesteśmy zakłopotani, zazwyczaj, kiedy się denerwujemy, kiedy czujemy się nieswojo, to nasze oczy opadają w dół, ku dołowi. Zazwyczaj wtedy przychodzi taka nostalgia i takie myśli, że jest ciężko, jest trudno, nie mam skąd uzyskać pomocy. My wiemy, że Pan Jezus jako nasz arcykapłan doświadczył wszystkiego. My wiemy, że nikt z ludzi żyjących na świecie nie może powiedzieć, a co Bóg wie na temat ludzkiego cierpienia, a co Bóg wie na temat odrzucenia, a co Bóg wie na temat różnych rzeczy, które przytrafiają się w naszym życiu. Ano właśnie wie, dlatego że Jezus stał się człowiekiem i tego wszystkiego doświadczył. A któż z nas, kochani, miał koronę cierniową wbitą, przybitą do głowy? A któż z nas był przybijany do krzyża? A któż z nas był opluwany i wyśmiewany? Myślę, że ciężko by było tutaj znaleźć taką osobę, a Chrystus to zniósł. On naprawdę doskonale wie, co czuje człowiek. Więc jeśli ktoś twierdzi, że Bóg nie wie, co czuje człowiek, to nie ma racji. Bo przez wcielenie Pana Jezusa Chrystusa, przez Jego przyjście na ten świat, Bóg doskonale wie, co czuje człowiek i jak może mu współczuć i jak może mu dopomóc. A to jest ważne, bo czasem, jeżeli potrzebujemy jakiegoś wsparcia, jakiejś pomocy od drugiej osoby, to możemy kogoś wysłuchać, możemy poświęcić mu czas. Nie do końca możemy się wczuć w tą sytuację, jeżeli sami jej nie doświadczyliśmy, ale uwierz, uwierzmy Słowu Bożemu, że Bóg może się wczuć, bo On doskonale wie, co człowiek czuje w tych trudnych sytuacjach. A to już daje nam mocny punkt wyjściowy ku temu, abyśmy szczycili się tym, do czego mamy dostęp, a nie zasępiali swojej miny czy smucili wobec tego, do czego dostępu nie mamy.
Bo żyjemy w takich czasach, tak jak powiedzieliśmy. Czasy nie są łatwe, można powiedzieć, czasy zawsze były trudne, miejscami trochę łatwiejsze czy też trudniejsze, ale te czasy generalnie dla wszystkich są trudne, bo różne aspekty naszego życia nagle się zmieniły. Już nie jest tak, jak było kilka lat temu, a my w tym wszystkim musimy się jako chrześcijanie odnaleźć. Przede wszystkim nie powinniśmy koncentrować się na tym, co na tym świecie, bo widać, że jeśli jest coś ograniczane na tym świecie, jest swoboda, wolności nasze są ograniczane pod różnymi pretekstami, to ludzie na tym świecie zrobią wszystko, żeby utrzymać status quo, żeby utrzymać to, co było wcześniej. Nawet są w stanie dać się pozbawić wolności. Ale my nie możemy jako dzieci Boże dać pozbawić się wolności, bo my zostaliśmy powołani zupełnie do innej nadziei. Zgodzimy się z tym? Mamy inną nadzieję. I chociażby nie wiadomo, jak było na tym świecie, jak trudno, to my wiemy, komu zaufaliśmy, do kogo mamy dostęp i kto jest naszym pośrednikiem, komu Pan Bóg nie odmówi. Dlaczego nie odmówi? Dlatego, że poprzez zmartwychwstanie i w niebo wstąpienie Bóg Ojciec wyraźnie powiedział: ja przyjmuję tę ofiarę zadośćuczynną. To jest wystarczające, aby usprawiedliwić wierzącego grzesznika. I tak jak Paweł apostoł napisał w tym początkowym fragmencie listu do Efezjan, trzeci rozdział, możemy z ufnością i z wiarą każdego dnia, niezależnie od tego, czy jesteśmy w tym miejscu na nabożeństwie, co jest bardzo istotne, żebyśmy byli, ale kiedy się przebudzimy, kiedy jesteśmy w swoich domach, kiedy jesteśmy w swojej pracy, możemy zwrócić się: Boże Ojcze, przez Pana Jezusa Chrystusa, ja przychodzę w tej modlitwie, dlatego że ufam, że Ty mnie słyszysz, bo mam przystęp do Ciebie. Zobaczcie, ludzie się szczycą różnymi rzeczami, że to osiągnęli, że, przepraszam, w N F Z-cie stali pół roku mniej w kolejce, bo mieli takie znajomości. Czasami tak się zdarza. A my możemy poszczycić się tym, że mamy dostęp do Boga, którego oni nie znają. Dlatego, że przez wiarę Pana Jezusa nie przyjęli. Pan Jezus Chrystus powiedział, że żywotem wiecznym jest to, aby poznać jedynego prawdziwego Boga i Jezusa Chrystusa, którego posłałeś. I można powiedzieć, wiemy, kim jest Bóg Ojciec. Wiemy, kim jest Pan Jezus Chrystus. Poznaliśmy Go, znamy Go. Przychodzimy na nabożeństwa, czytamy Słowo Boże. I to jest bardzo dobrze.
Słowo Boże wyraźnie nam mówi, że prawdziwa wiara opiera się na posłuszeństwie. Mniej opiera się na wyznaniu, a bardziej opiera się na posłuszeństwie. Wyznanie jest bardzo istotne, bo tak jak w liście do Rzymian jest napisane, jeśli ustami swoimi wyznamy, ale tam jest również napisane i w sercu swoim uwierzymy. Prawdziwa wiara opiera się na posłuszeństwie Bożemu Słowu. Dlatego Chrystus tutaj w czwartym i piątym wersecie powiedział, że uwielbił Boga na ziemi poprzez dzieło, które Bóg Ojciec mu zlecił. I to jest bardzo ważne, bo dzisiaj w wielu społecznościach uwielbienie kojarzy się z tym, że wyjdzie jakaś grupka ludzi, zagrają kilka pieśni, coś powiedzą i to jest jakaś część nabożeństwa. Ale ja chciałbym, drodzy bracia i siostry, bardzo wyraźnie wskazać, że tutaj w tym miejscu Pan Jezus mówi o indywidualnym charakterze uwielbienia, o tym, co dla Boga ma tak naprawdę znaczenie. Nie twierdzimy w tym miejscu, że śpiewanie dla Boga pieśni, modlitwa nie ma znaczenia. Absolutnie ma. Jednak Pan Jezus w tym miejscu mówi tutaj bardzo wyraźnie, że uwielbienie ma charakter posłuszeństwa. Czyli tak naprawdę, kiedy jesteśmy posłuszni Bożemu Słowu, tak naprawdę, kiedy opieramy swoje małżeństwo, swoje życie rodzinne, swoją relację z bratem, siostrą, innymi ludźmi w oparciu o Boże Słowo, to wtedy uwielbiamy Boga, bo jesteśmy posłuszni Jego Słowu. Jakże to wtedy spada na nas ta odpowiedzialność, ale odpowiedzialność, która jest miła nam. To nie jest trudne i ciężkie, kiedy prowadzi nas Duch Święty. To nie jest też super łatwe, bo to wymaga zaparcia się samego siebie, ale z Bożą pomocą jesteśmy w stanie, drodzy, to udźwignąć. I tutaj Pan Jezus tak wspaniale zachęca nas do tego, abyśmy Boga poznawali coraz to lepiej, bo im częściej zaglądamy do Słowa Bożego podczas indywidualnego studium czy studium małżeńskiego, jest bardzo ważne, drodzy, abyśmy w małżeństwie znaleźli w ciągu dnia taki czas, kiedy małżonkowie mogą siąść i kiedy mogą regularnie każdego dnia czytać jakiś fragment Słowa Bożego i go omawiać. Kiedy mogą razem modlić się i zwracać ku Bogu. To jest bardzo istotne, drodzy. A więc indywidualny charakter uwielbienia. Pan Jezus pokazał nam, że będąc posłusznym aż do śmierci krzyżowej, uwielbił Boga w najbardziej doskonały sposób. I Bogu o to chodzi, aby nasze życie, nasze serce było Mu oddane. To jest najlepszy charakter e, uwielbienia.
W ósmym wersecie możemy przeczytać, jak Pan Jezus mówi: dałem im słowa, które mi dałeś, oni je przyjęli i prawdziwie poznali, że od Ciebie wyszedłem i uwierzyli, że mnie posłałeś. Drodzy, świat nie wierzy w to, że Pan Jezus jest Mesjaszem, że to Bóg Ojciec posłał Go jako Zbawiciela. Świat owszem nie może zaprzeczyć, że Jezus z Nazaretu istniał, bo dzieła pozabiblijne bardzo wyraźnie mówią, historycy również wspominają o tym, że istniał Jezus z Nazaretu, więc temu nie zaprzeczą. Ale jest różnica między światem a nami, dlatego że my wierzymy w to, że ten Jezus z Nazaretu to jest obiecany Mesjasz, to jest Zbawca. Słowo Boże to nie są baśnie i mity, tak jak twierdzi świat, ale to jest realne sprawozdanie historyczne. Pamiętajmy o tym, to jest realne sprawozdanie historyczne, zarówno Stary, jak i Nowy Testament. Nauka nie zaprzecza Słowu Bożemu, a wręcz w wielu kwestiach Słowo Boże wyprzedzało o setki czy tysiące lat naukę. Więc musimy o tym pamiętać, bo ludzie mogą nas atakować, ale my, my możemy odeprzeć ten atak. Pamiętajmy, drodzy, że słowa, które zostały nam przekazane i są zawarte w Biblii, są życiodajne. Że te słowa to nie są jakiekolwiek słowa, które kiedyś być może przeczytaliśmy nawet w jakiejś najmądrzejszej książce. Te słowa darzą życiem. Jeżeli zostaną powiązane z naszą wiarą, to przyniosą błogosławieństwo dla naszego małżeństwa, dla naszego rodzicielstwa i dla naszego zboru. O tym powinniśmy pamiętać. Pan Jezus Chrystus zwraca się do Boga Ojcze Święty, Ojcze Sprawiedliwy. Być może to Ojcze Święty kojarzy nam się zupełnie z czymś innym, ale wyraźnie Pismo nam mówi, abyśmy do żadnego człowieka nie zwracali się, nigdy nie mówili Ojcze, a tym bardziej Święty, bo to jest zarezerwowane wyłącznie do Boga Ojca. I my mamy do Niego przystęp przez Pana Jezusa Chrystusa. Świat nie ma dostępu do Boga, dlatego że trwa w niewierze i nie chce przyjąć Chrystusa do swojego serca, ale my mamy. Tylko czy z tego korzystamy? Bo wiemy, że jak zabraknie jakiegoś produktu na półkach sklepowych, to nagle jest wielki popłoch. Nagle ludzie nie wiedzą, za co się schwycić, tylko myślą o tym produkcie. Tak było jakiś czas temu, między innymi z cukrem. Później cukier wrócił w dwa razy wyższej cenie i dla ludzi to już nie był problem. Ważne, że ten produkt jest. Choć produkt ten jest niezdrowy, powoduje szereg chorób i tak dalej, ale czegoś zabrakło człowiekowi. Także my czasami musimy Stanąć, zatrzymać się i zrozumieć, że ten dostęp, który mamy przez Pana Jezusa Chrystusa do Boga Ojca, jest najważniejszym przystępem, jaki mogliśmy mieć w swoim życiu. Nawet jeśli czegoś nam zabraknie, nawet jeśli zabraknie nam jakiegoś produktu, jakiejś usługi, nawet jeżeli będziemy żyli w jakimś niedostatku chwilowym, to pamiętajmy, że stały dostęp mamy do Boga i zawsze możemy w modlitwie przez Jezusa Chrystusa ku naszemu Ojcu Niebiańskiemu przyjść. To jest wspaniały wydźwięk tej modlitwy, drodzy. Oczywiście Pan Jezus tutaj modli się za swoich najbliższych uczniów, modli się za apostołów, ale nie zapominajmy, że w dwudziestym wersecie Pan Jezus modli się także i za nas. Bo tutaj mówi, a nie tylko za nimi, czyli za apostołami proszę, ale i za tymi, którzy przez ich słowo uwierzą we mnie, aby wszyscy byli jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni jedno byli. Dzisiaj źle pojęta jedność, niestety, na świecie, a zwłaszcza w tym kręgu, w tym kręgu ewangelikalnym, mówi nam, że ta jedność ma opierać się między różnymi wyzna- wyznaniami chrześcijańskimi, niezależnie od tego, czy one opierają się na Słowie Bożym, czy nie. To jest tak zwana ekumenia, dążenie do jedności chrześcijan. Ale tutaj, drodzy, jest bardzo wyraźnie napisane, że jedność może opierać się wyłącznie na prawdzie Słowa Bożego. Siedemnasty werset. Poświęć ich w prawdzie Twojej, Słowo Twoje jest prawdą. A więc jedność może być zachowana, ale tylko wtedy, kiedy wszyscy będą chcieli budować tą jedność w oparciu o prawdę Słowa Bożego. Nie możemy się jednać z kimś, kto nie chce budować swojej wiary e, e, wyłącznie w oparciu o Słowo Boże. To jest bardzo ważne, drodzy, i Pan Jezus tutaj wyraził tą jedność, która przede wszystkim ma się opierać na Słowie Bożym. I ostatnie miejsce, dwudzieste czwarte, na które chciałbym zwrócić uwagę. Ojcze, mówi Pan Jezus, chcę, aby ci, których mi dałeś, byli ze mną, gdzie ja jestem, aby oglądali chwałę moją, którą mi dałeś. Drodzy, wspaniała nadzieja, przed którą my cały czas jesteśmy. Czego my oczekujemy? Co dla nas stanowi tak naprawdę taką światłość na przyszłość? Czy oczekujemy Pana Jezusa Chrystusa, tego, że On przyjdzie, tego, że nas zabierze, że będziemy z Nim już na zawsze? To jest nasza nadzieja.
Chciałbym nas, drodzy, tutaj już w ramach podsumowania zachęcić do tego, abyśmy starali się nie myśleć w obliczu tych trudności, braku dostępności do niektórych rzeczy czy usług w naszym życiu, czy jakichś innych elementów, ale żebyśmy myśleli o Chrystusie, którego przyjście jest jeszcze przed nami. Abyśmy pamiętali o tym, że jako Jego dzieci mamy stały dostęp do Niego i że przez Chrystusa mamy przystęp w pełni do łaski samego Boga. Koncentrujmy się na tym, bo to jest dla nas wielkie pocieszenie w tych niespokojnych czasach. Świat będzie coraz bardziej pogrążał się w marazmie, bo Słowo Boże to wyraźnie mówi, między innymi w Księdze Objawienia. Ale my nie dajmy się z tego wytrącić. Pamiętajmy, Jezus jest naszym pośrednikiem, Jezus jest naszym arcykapłanem i Pan Jezus wyjednał nam tą łaskę, że mamy stały przystęp do Boga. Niech Bóg was, drodzy, błogosławi. Amen.